Witajcie, moi kochani, z tej strony Daniel w filmiku z Q&A, które miało być dawno temu, ale nie ma go, znaczy teraz jest i od razu odpowiadam na pytanie użytkownika Jana Nikiel, kiedy Q&A, no to Q&A jest teraz. A kiedy to zobaczycie, to nie mam pojęcia. I mam trochę pytań od was i na nie podpowiadam. I muszę się streszczać, bo mam kilka godzin i lecę spać i wyjeżdżam jutro. Tak, wyjeżdżam jutro, nie będzie mnie 2 tygodnie, potem wracam, jestem jeden dzień i wyjeżdżam znowu na tydzień. Więc filmów nie będzie. Dlatego teraz filmami i staram się wrzucić jak najwięcej. Dobra, żeby nie zatrzymywać was wszystkich. Dobra, lecimy z pierwszym pytaniem. Od Neo. Czekajcie, mikrofonik, tylko sobie okej. Kiedy się spotkamy? Pytanie odpowiedź jest bardzo prosta. Kiedy do mnie przyjedziesz, przyjeżdżaj do Warszawy, lamusie, a nie siedź w Belgii. I nie wpierdzielaj, a raczej nie pal zioła, bo źle z tobą będzie. Dobra. Kiedy odpowiesz na wyzwanie? Wyzwanie to weź dwoje jajko i rozbij je na głowie. W tym momencie na nie nie odpowiem, wybacz. Kiedy? Nie mam pojęcia. Jan Nikiel zadaje pytanie. Czemu modelujesz sobie dźwięk, kiedy nagrywasz, bo kiedy mówisz na żywo, to masz inny? No, to wynika z tego, że używam mikrofonu. <laughs> I czasami w Audacity nagram coś i potem ewentualnie odszumię, albo nie wiem, różnie to jest. Znaczy, rzadko kiedy modeluję, jeśli można tak powiedzieć. To jest głównie mikrofon, który jest do Guitar Hero. Ale to nieważne. <laughs> Pytanie kolejne od tego samego użytkownika, czy wolałbym być z dechą, czy z taką z fajnymi cyckami, ale jakby jej rosły włosy na klacie. Pytanie jest bardzo ciekawe. Odpowiedź z cyklu nie ocenia się książki po okładce jest oczywiście jak najbardziej na miejscu, jednak pewnie nie tego oczekujecie ode mnie. Więc odpowiedź jest druga. Rosłyby jej włosy na klacie, ale ja bym wjechał jej tam, nie wiem, kombajnem, czy nie wiadomo czym im wszystkie zgolił tam wiecie, zabieg, nie zabieg i już by nie miała tych włosów na klacie. <laughs> Dobra. Pytanie od Radek Sokołowski. Czego słucham? Czego słuchasz? Ja słucham ogólnie metalu. Czasami rap, no a głównie metal. Slayer, Testament, Metallica, Megadeth, Iron Maiden. Tego w nieskończoność można wymieniać. Teraz jeszcze ruskich basów słucham. <laughs> I no od czasu do czasu rapu, ale to rzadko. Znaczy tam kilka utworów mam, które sobie posłucham. No głównie słucham metal, jakoś nie kręci mnie żaden inny gatunek. No ewentualnie posłucham sobie rocka, żeby nie było. No bo AC/DC to nie jest przecież metal, to jest to rock, pamiętajcie. Znaczy, to prawda.
I zaraz pewnie ktoś mi zarzuci, że nie słucham tego. Dobra. Co robię w wolnym czasie? W wolnym czasie gram <laughs> w różne gry. Nie tylko w Nostalgię, gram czasami w Hearthstone'a, w Diablo, w Pokemony gram. Co tam jeszcze? Nagrywam, tak, nagrywam dla was w wolnym czasie. Słucham sobie muzyki, gadam ze znajomymi, co robię prawie zawsze. Jeszcze raz gadam ze znajomymi. W wolnym czasie śpię. <laughs> Nie, to chyba tyle, no jeszcze ewentualnie polecę z znajomymi gdzieś na dwór. Ale teraz, nie wiem, jakoś mało mam kontaktu z ludźmi. Znaczy teraz nikogo nie ma, więc nie mam za bardzo z kim polecieć. No i na rower teraz latam często dosyć. Zresztą kondychę trzeba sobie wyrobić, tam jeżdżę, mam taką trasę swoją i jak mogę, to jeżdżę. Znaczy teraz też to tak, jak jest taki mega upał 30 plus stopni, to mi się odechciewa jeździć, ale no bywa. Kolejne pytanie od tego samego użytkownika. Ile przeciętnie godzin dziennie grasz? Aktywnie może z... Pytanie zależy odnośnie czego. Znaczy, jeśli jest szkoła i tak dalej, to z 2 godziny, 3. Ale to jest też takie, że siedzę sobie, nie wiem, awczę, no już nie to jest. Ale jeśli miałbym tak aktywnie, to z 2 godziny latam aktywnie na krzyż, max. No tak, no, a ja, tak jak są teraz wakacje, no to nie wiem, siedzę cały dzień prawie, bo nie mam co innego robić. No i nagrywam film jeszcze. <laughs> Które zobaczycie. Dobra, pytanie jest, ile mam lat? Ja mam 16 lat. Skończyłem gimnazjum. <laughs> Czy lubię w dupę? Nie. <laughs> Pytanie od Jan Nikiel, kolejne. Czy całowałeś się z dziewczyną, ale tak, no mocniej? Nie. I trochę to zakończę z wyzwanie, żebym się zgolił się na łyso. Nie zgolę się na łyso. Never ever. Majne włosy i ty nie ruszać mi ich. I pytanie od użytkownika Desadase. Nagrasz coś innego, ale w stylu Nostale. Nie ma szczerze takiej gry. Jedynie to w to gram jeszcze, bo mnie trzymają ludzie, tak naprawdę już w takie gry od zera zaczynać, to jakoś nie widzę tego. Myślałem jeszcze o tym Kabalu dwójce, ale jakoś nie wiem, zagrałem chwilę i przestałem nagle tak grać. Nie wiem, gra jest fajna, ale po prostu nie wiem, tak nagle jakoś nie chce mi się wracać. Może nie przekonała mnie ta gra jednak. Ale tak to jedynie tutaj siedzę z ludźmi i wątpię, żebym nagrywał coś innego, bo to jest <laughs> jedyna rzecz, która mnie trzyma, czyli ludzie, i dlatego w to jeszcze gram. I to chyba są wszystkie pytania. I dziękuję bardzo za zadane pytania. I ten